Primošten to kolejne miasteczko w północnej Dalmacji, które przyciąga turystów swoim urokiem, wąskimi uliczkami, pięknymi plażami, wspaniałymi widokami. Początkowo nie mieliśmy go w planach, ale postanowiliśmy go zwiedzić w drodze do Trogiru. Naszym głównym założeniem było zwiedzenie Starego Miasta, co przy tak niewielkich rozmiarach zajęło nam około godziny. Chcieliśmy zaparkować w miarę blisko, więc padło na płatny parking przy ulicy Bana Josipa Jelačića, bezpośrednio przy plaży Luka. Niestety jest dość drogi, trzy euro za godzinę. Przy samej plaży Luka można było zobaczyć pomnik rybaka z siecią oraz kilkadziesiąt metrów dalej pomnik na wodzie przedstawiający dwóch rybaków na łodzi. Po prawej stronie od plaży wyłaniają się dawne mury miejskie z bramą wjazdową, przed którą jest kolejny pomnik. Tym razem jest to para osób z osiołkiem. Przekraczając bramę wchodzimy na stare miasto pełne uroczych wąskich uliczek, kawiarni i restauracji. My byliśmy tam praktycznie w samo południe, więc jak w większości tego typu miasteczek o tej porze nie dostrzegliśmy wzmożonego życia na mieście, a większość ludzi przy tej temperaturze albo siedziała na plaży, albo chłodziła się w domach. Upał był nieziemski, więc wcale się temu nie dziwiliśmy. Ciekawostką jest, że Primošten było kiedyś wyspą, na której mieszkańcy chronili się w murach miasta przed inwazją Turków. Położona niedaleko lądu wyspa dawała ludziom poczucie bezpieczeństwa, stąd coraz więcej miejscowej ludności się tu sprowadzało. Do miasta prowadził zwodzony most, stąd też nazwa Primošten, przy moście. Po zakończonej inwazji most zdemontowano, a przesmyk zasypano, tworząc półwysep. Nazwa jednak została. W centralnej części półwyspu, w najwyżej położonej części Starego Miasta, znajduje się najważniejszy zabytek i atrakcja turystyczna Primošten – Kościół Świętego Jerzego z tysiąc czterysta osiemdziesiątego piątego roku z przylegającą do niego wieżą kościelną. Jak widać, droga pod górkę w prawie trzydziestu pięciu stopniach Celsjusza w cieniu nie była łatwa, ale piękne, stare samochody mijane po drodze i widok ze wzgórza wynagrodził na ten trud. Niestety, kościół był zamknięty, więc nie byliśmy w stanie zwiedzić go od środka. Zaraz obok murów kościoła jest mały cmentarz, który chcąc nie chcąc stanowi świetny punkt widokowy na okolice. Co nas urzekło w Primošten, to budownictwo. Bardzo jasne fasady domów, często z białego kamienia, kolorowe drewniane okiennice, najczęściej zielone, ciemnoniebieskie lub błękitne oraz kamienne murki i uliczki. Ciekawostką dla nas było to, że bardzo stare domy miały kamienne dachy, co dodawało im niesamowitego uroku.
Rozgnieciony.
Ze względu na obecność wielu drzew, wszędzie słychać było oczywiście cykady. Miasteczko nie jest duże, ale z pewnością jest miejscem, w którym można się na chwilę zatrzymać i zanurzyć w bajecznym chorwackim klimacie.